O żołnierzach wyklętych, wyklętych także przez rektorów. O żołnierzach niezłomnych w okresie instalacji systemu komunistycznego w Polsce wiadomo coraz więcej. Sporo się pisze, a nawet obchodzimy pierwszego marca Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych, bo tak ci niezłomni żołnierze podziemia niepodległościowego byli traktowani w Polsce Ludowej, a nawet w trzeciej R P. Wyklęci, mordowani, skreśleni z pamięci. Wielu z nich stawia się wreszcie pomniki, jak na przykład w Patriotycznym Parku Jordana w Krakowie, gdzie w Galerii Wielkich Polaków dwudziestego wieku dzieła niezłomnego prezesa Towarzystwa Parku Kazimierza Cholewy stoją już pomniki rotmistrza Witolda Pileckiego, generała Fieldorfa Nila, generała Okulickiego i bohaterskiej sanitariuszki Inki, Danuty Siedzikówny, która w okresie instalacji systemu komunistycznego zachowała się jak trzeba. Niestety i do dziś są wyklinani, o czym świadczy choćby barbarzyński atak na pomnik Inki szesnastego lutego tego roku. Komunistyczni barbarzyńcy zamordowali Inkę, ale pamięci o niej nie zdołali zamordować, więc nie mogą znieść, że im ofiarom stawia się pomniki i oddaje hołd. Kustoszami pamięci o żołnierzach wyklętych stają się coraz częściej młodzi Polacy, szukający dla siebie wzorów zachowania, wzorów patriotycznej postawy. Widać to chociażby po zaangażowaniu młodych, między innymi ze Stowarzyszenia Studenci dla Rzeczypospolitej, w obchody Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. O żołnierzach wyklętych pamiętają też kibice, także wyklinani, o ile zaangażują się w działalność patriotyczną. Niestety w ślady żołnierzy nie idą rektorzy uczelni, mimo że to oni winni dawać pozytywny przykład braci studenckiej i nie tylko. Rektorzy co prawda bywają wśród patronujących obchodom, ale nie chcą pamiętać o haniebnej postawie swoich poprzedników wobec młodszych naukowców, którzy poszli do lasu, do podziemia lub z podziemiem współpracowali. Podczas procesu krakowskiego w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, kiedy sądzono prezesa W I N Franciszka Niepokólczyckiego oraz naukowców związanych z W I N i P S L, rektorzy krakowscy zamiast ich bronić, potępiali. Także prokurator miał mocne argumenty do ich skazywania. Powoływał się na tą haniebną rezolucję. Rezolucję podpisali między innymi Franciszek Walter, rektor Uniwersytetu Jagiellońskiego, Stanisław Skowron, dziekan Wydziału Lekarskiego Uniwersytetu Jagiellońskiego, Walery Goetel, rektor Akademii Górniczej, Adam Krzyżanowski, rektor Wyższej Szkoły Nauk Społecznych.
Senat Uniwersytetu Jagiellońskiego potępiał walkę zbrojną o przywrócenie niepodległości. Posiedzenia Senatu szóstego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku zachował się zapis odezwy do młodzieży akademickiej podpisany przez profesorów, dziekanów, prodziekanów, delegatów wydziałów i rektora Cieśka Waltera. Odezwy Senatu nie podpisał jedynie dziekan, profesor Stefan Schmidt, trzy lata później pozbawiony katedry i usunięty z Uniwersytetu Jagiellońskiego. Do dziś tej haniebnej plamy rektorzy nie chcą zmyć i idąc śladami komunistów wymazują ją z pamięci. O uczczeniu pamięci naukowców, żołnierzy wyklętych, nie chcą słyszeć. Skoro raz ich wyklęli, nie potrafią zachować się jak trzeba. Widać chcą, aby tak pozostało na zawsze. Może postawa młodzieży akademickiej zawstydzi rektorów. Może młodzi potrafią nauczyć czegoś rektorów, którzy objęli stanowiska, ale nie nauczyli się tego, co winni na tych stanowiskach robić. To smutna akademicka rzeczywistość. Tym bardziej, że taka postawa rektorska, i nie tylko, obejmuje także czasy późniejsze, starannie wymazywane z pamięci, z książek historycznych, z dziejów uczelni. Przypomnijmy sylwetki wyklętych przez rektorów, aby zainspirować historyków do opracowania rzeczywistych historii uczelni, w tym uczelni wzorcowej dla innych, czyli Uniwersytetu Jagiellońskiego, aby historycy opracowali biogramy naukowców wyklętych przez rektorów pozostających w symbiotycznych związkach ze służbami komunistycznego państwa. Opisywanie, udawanie, że świat akademicki przeszedł przez komunizm z sukcesem jak Mojżesz przez Morze Czerwone, jest niezgodne z prawdą i z etyką naukowca. Niestety po okresie komunistycznym, w wyniku negatywnej politycznej weryfikacji kadr, naukowcy o takich postawach dominują w trzeciej R P. Mamy poważny podział w polskim społeczeństwie na tych, co walczą o pamięć o naszych bohaterach i tych, co tą pamięć niszczą. Podział ten jest jakby przedłużeniem podziału z okresu instalacji systemu komunistycznego, kiedy jedni walczyli o Polskę niepodległą, a inni ich potępiali i robili kariery w barbarzyńskim systemie. Trzeba też pamiętać o tym, że nawet ci skazywani w okresie stalinowskim, w okresie odwilży wracali na uczelnię. Natomiast po roku osiemdziesiątym dziewiątym wyklęci z uczelni w wyniku czystego schyłku Prylu nie, bo odwilży na przejściu z P R L-u do trzeciej R P nie było, a uczelnie stały się skansenami nie do końca upadłego systemu komunistycznego. Nie bez przyczyny beneficjenci transformacji nie chcą się z tym systemem i z haniebnymi postawami rozliczyć, ani nawet o tym słyszeć, a im czasy nam bliższe, tym walka z pamięcią ostrzejsza.
Sądzeni i skazani w procesie krakowskim naukowcy to Eugeniusz Ralski, Henryk Minch, Karol Buczek, Karol Starmach. Eugeniusz Ralski, żyjący w latach tysiąc dziewięćset dziesiąty do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden, to doktor, żołnierz Z W Z J K, działacz W I N, pseudonim Biały Korsak. W opracowaniu Żołnierze i działacze konspiracji niepodległościowej oraz skazani z powodów politycznych, więzieni w Centralnym Więzieniu Karnym we Wronkach i Rawiczu i Z K Poznań, autor Tadeusz Łaszczewski o Eugeniuszu Ralskim tak pisze. W okresie okupacji współorganizator tajnego nauczania na Wydziale Rolnym Uniwersytetu Jagiellońskiego. Aresztowany przez Niemców w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, przebywał w obozie w Płaszowie. Od początku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku był członkiem kierownictwa brygad wywiadowczych tworzących samodzielną sieć wywiadowczo-propagandową w ramach obszaru południowego, kolejno w N I E, Delegaturze Sił Zbrojnych na Kraj i W I N. Z polecenia Bzymka Strzałkowskiego organizował od lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wywiad gospodarczy i nadzorował biuro studiów. Od maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego referent wywiadu gospodarczego D S Z w Krakowie, a od stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego zastępca kierownika sieci wywiadowczej W I N, kryptonim Izba Kontroli. Następnie szef wywiadu obszaru południowego W I N. W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku habilitował się i został docentem Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie. Od lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego jako profesor nadzwyczajny objął katedrę fitopatologii i ochrony roślin Uniwersytetu we Wrocławiu. dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku został zatrzymany przez funkcjonariuszy U B i uwięziony. Postanowienie o zastosowaniu tymczasowego aresztowania wydała z datą dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku Wojskowa Prokuratura Rejonowa w Krakowie. Przeszedł ciężkie śledztwo. Więziony w areszcie B w Krakowie i w więzieniu Montelupich. Sądzony w procesie krakowskim członków drugiego zarządu głównego W I N. Został skazany na karę śmierci. Bolesław Bierut zamienił mu w drodze łaski karę śmierci na dożywotne więzienie. Kolejny skazany, Henryk Minich. Według książki Przeciw czerwonej dyktaturze w Krakowie Henryk Minich ukończył studia historyczne i geograficzne w Uniwersytecie Jagiellońskim. Następnie pracował w Komisji Atlasu Historycznego Polskiej Akademii Umiejętności, a od dwudziestego ósmego roku także w Archiwum Aktów Dawnych Miasta Krakowa. W grudniu tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku został w Uniwersytecie Jagiellońskim promowany na doktora filozofii. Wraz z dwudziestym siódmym Pułkiem Piechoty brał udział w kampanii wrześniowej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W czasie okupacji wniósł duży wkład w ochronę zbiorów archiwalnych przed zniszczeniem lub wywiezieniem do trzeciej Rzeszy. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku został zaprzysiężony do Z W Z J K pod pseudonimem Mnich. Pełnił funkcję drużynowego, a następnie zastępcy dowódcy plutonu. Po rozwiązaniu Armii Krajowej w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku stracił kontakt ze swoimi zwierzchnikami i kolegami z konspiracji. Jan Kot odnalazł Mincha w archiwum i zaproponował mu podjęcie działalności w nielegalnej organizacji niepodległościowej mającej na celu zdobycie dla kraju całkowitej niepodległości. Kot przychodził do archiwum przeciętnie raz lub dwa razy w miesiącu, przynosząc Henrykowi Minchowi na przechowanie kolejne archiwalia Zrzeszenia W I N. Obaj archiwiści zostali aresztowani w konsekwencji rozbicia przez Urząd Bezpieczeństwa drugiego Zarządu Głównego W I N. Minch zasiadł na ławie oskarżonych wspólnie z działaczami drugiego Zarządu Głównego, z prezesem Zrzeszenia podpułkownikiem Franciszkiem Niepokólczyckim na czele. Proces rozpoczął się jedenastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Oskarżycielem był zastępca naczelnego prokuratora wojskowego podpułkownik Stanisław Czarakowski. Grzmiał on pod adresem zgromadzonych na ławie oskarżonych pracowników nauki. Dziś, gdy państwo chce ratować naukę polską i uniwersytety, nie będzie tolerować zdrajców, tych, którym daje chleb. Dla tych ludzi, którzy przedkładają szpiegostwo nad pracę, nie ma miejsca w społeczeństwie. Henryk Minch, dla celów propagandowych nazwany archiwistą drugiego Zarządu Głównego W I N, choć w istocie pełnił tę funkcję dla Biura Studiów Brygad Wywiadowczych. Został skazany na piętnaście lat więzienia i przepadek całego mienia na rzecz Skarbu Państwa. Warto zaznaczyć, że w przypadku działaczy Zrzeszenia W I N zawsze starano się skazać ich za działalność szpiegowską. Gwarantowało to po pierwsze możliwość wydania wyższych wyroków, a po drugie sprawiało, że nie obejmowały ich przepisy ustawy o amnestii z dwudziestego drugiego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, gdyż łagodzenie kary na ich podstawie obejmowało co prawda przestępstwa polityczne, ale nie dotyczyły one skazanych za działalność wywiadowczą. Karol Buczek, żyjący w latach tysiąc dziewięćset dwa do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy, według portalu Wiedzy to historyk mediewista, znawca dziejów kartografii i geografii historii, działacz ludowy, uczestnik wojny polsko-bolszewickiej w latach tysiąc dziewięćset dziewiętnaście dwadzieścia jeden.
Studia na Uniwersytecie Jagiellońskim z zakresu geografii i historii zakończył doktoratem w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Habilitował się w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Od roku dwudziestego siódmego bibliotekarz, następnie kustosz Biblioteki Muzeum Czartoryskich w Krakowie. Już w okresie międzywojennym związany z ruchem ludowym. Od trzydziestego pierwszego roku członek Stronnictwa Ludowego. Podczas drugiej wojny światowej w konspiracyjnym Stronnictwie Ludowym R O H. Po wojnie w Polskim Stronnictwie Ludowym, redaktor Myśli i Czynu oraz Za Pługiem. Od czterdziestego piątego roku redaktor naczelny tygodnika Piast. W latach czterdzieści sześć pięćdziesiąt cztery więziony z powodów politycznych. W latach pięćdziesiąt siedem siedemdziesiąt cztery profesor Instytutu Historii Polskiej Akademii Nauk. Według opracowania Karol Buczek, Człowiek i uczony, w chwili aresztowania był redaktorem Piasta z nominacji wręczonej mu osobiście przez Wincentego Witosa w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Prokurator domagał się dla oskarżonego Karola Buczka wyroku śmierci. Sąd zasądził go na piętnaście lat więzienia i pięć lat pozbawienia praw obywatelskich. Profesor niechętnie wspominał proces i więzienie. Czasem jednak przytaczał w garść jakże ważnych dla przyszłego historyka szczegółów. Kilka lat po wyroku, gdy żona profesora Jadwiga Szczajewiczów występowała o urolowanie go z więzienia z powodu poważnej choroby, Edward Ochab przez pewien czas odmawiał, zarzucając Karolowi Buczkowi, że swoją wrogą działalnością próbował nie dopuścić do tych wielkich socjalistycznych przeobrażeń na polskiej wsi. Z kolei w roku sześćdziesiątym drugim, gdy Instytut Historii wystąpił z wnioskiem o profesurę zwyczajną dla niego, nominację zablokował ze względów politycznych z wielką awanturą Władysław Gomułka na posiedzeniu Rady Państwa. Nominacja ta doszła do skutku dopiero po dziesięciu latach, w roku siedemdziesiątym drugim. I to po zatarciu kary, o co postarał się wtedy z własnej woli przewodniczący Rady Państwa profesor Henryk Jabłoński. W tym czasie nie mogło być mowy o rehabilitacji. Dopiero trzydziestego sierpnia osiemdziesiątego dziewiątego roku Sąd Najwyższy dokonał rehabilitacji kierownictwa P S L. Karol Starmach to żyjący w latach tysiąc dziewięćset do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem hydrobiolog, badacz flory i fauny wód polskich, działacz P S L. Według opracowania żołnierze i działacze konspiracji niepodległościowej oraz skazani z powodów politycznych, więzieni w Centralnym Więzieniu Karnym we Wronkach i Rawiczu i Z K Poznań tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć pięćdziesiąt sześć.
Karol Starmach urodził się dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćsetnego roku w Mszanie Dolnej, powiat limanowski, syn Franciszka i Tekli z domu Strama. Uczęszczał do gimnazjum. W latach tysiąc dziewięćset dziewiętnaście dwadzieścia brał udział w wojnie polsko-bolszewickiej. Po ukończeniu studiów i uzyskaniu stopnia doktora poświęcił się pracy naukowej jako botanik i ichtiolog. W okresie okupacji niemieckiej aresztowany przez Gestapo i uwięziony w K L Sachsenhausen i Dachau, zwolniony dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Powraca do Krakowa i pracuje w szkolnictwie zawodowym w Okręgowym Biurze Szkolnym organizującym tajne nauczanie. W latach czterdzieści cztery czterdzieści pięć członek władz wojewódzkich Zrzeszenia Pracy Ludowej Orka. Po wojnie docent Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie. W latach czterdzieści pięć czterdzieści siedem czynny w P S L. Pełnił między innymi funkcję prezesa Koła Grodzkiego P S L w Krakowie. Był też radnym W R N. Utrzymywał kontakty z Eugeniuszem Ralskim, działaczem W I N, od którego otrzymywał materiały wywiadowcze W I N w celu dostarczenia władzom P S L. Osobiście przekazywał Ralskiemu informacje z terenu P S L i W R N w Krakowie. W tym okresie czasu mieszkał w Krakowie przy ulicy Łobzowskiej. Zatrzymany przez U B dziewiętnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku i uwięziony. Sądzony w procesie krakowskim. Został skazany na karę dziesięciu lat więzienia z utratą praw publicznych i obywatelskich na lat pięć oraz przepadek mienia na rzecz Skarbu Państwa. Po uprawomocnieniu się wyroku osiemnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku został wywieziony do Centralnego Więzienia Karnego we Wronkach i tu osadzony w dniu dwudziestego czwartego września tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku jako więzień śledczy. W listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku przekazany do odbycia kary. czternastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku wywieziony z C W K Wronki wraz z aktami do więzienia Warszawa-Mokotów. Po ułaskawieniu został zwolniony z więzienia dwudziestego szóstego maja pięćdziesiątego roku. Po opuszczeniu więzienia powraca do Krakowa. Od pięćdziesiątego szóstego roku profesor Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie, od sześćdziesiątego dziewiątego roku członek P A N. Zmarł w Krakowie drugiego marca osiemdziesiątego ósmego roku. Pochowany jest na cmentarzu Rakowickim, ale pierwszego marca na jego grobie nie widać kwiatów ani zniczy. Biogramy tych naukowców należałoby opracować szczegółowo pod kątem ich walki o niepodległą Polskę i represji, jakie ich za to spotkały w Polsce Ludowej. Potrzebne są też pełniejsze biogramy rektorów i profesorów, którzy nie zachowali się jak trzeba w okresie instalowania systemu komunistycznego w Polsce.